Napisy. Na tym kanale często rozmawialiśmy już o Drodze Mlecznej, jej wyglądzie, innych galaktykach, ich ruchach i pozycjach w obserwowalnym wszechświecie. W różnych filmach umieszczaliśmy Układ Słoneczny w Drodze Mlecznej, przyglądaliśmy się ruchowi Słońca przez galaktykę albo rozważaliśmy przyszłe kolizje między Andromedą a Drogą Mleczną i innymi galaktykami. Z jednym aspektem spotykaliśmy się przy tym nieustannie. Każda, nawet największa struktura we wszechświecie wydaje się poruszać w kierunku jeszcze większej struktury. Grawitacja jest czynnikiem decydującym o tym ruchu, a także o temacie tego filmu. Zanim przejdę do tematu, dziękuję użytkownikowi YouTube Kellerkind Zuhause za zaproponowanie tego inspirującego i pouczającego tematu. Bez dalszych ceregieli zanurzmy się teraz w fascynujący świat ciemnego przepływu, być może najpotężniejszego własnego ruchu struktur w całym wszechświecie. Ale jak w ogóle zacząć taki temat? Zacznijmy od małej skali i prześledźmy ruchy od Ziemi po wielkie gromady galaktyk, by lepiej zrozumieć powiązania omawiane w tym filmie. Nasza Ziemia jest trzecią planetą w Układzie Słonecznym i znajduje się w średniej odległości 150 milionów kilometrów, czyli jednej jednostki astronomicznej, od Słońca. Ze średnią prędkością orbitalną około z prędkością 30 km ciało niebieskie okrąża Słońce, średniej wielkości gwiazdę umożliwiającą życie, w około 365 dni. Ziemia to jedna z czterech planet skalistych wewnętrznego Układu Słonecznego. Cztery gazowe planety tworzą zewnętrzny Układ Słoneczny, a Neptun jest ostatnią dużą planetą. Ten znajduje się średnio 4,5 miliarda kilometrów od Słońca, a więc około 29 jednostek astronomicznych, czyli 30 razy dalej niż Ziemia od Słońca. Za Neptunem zaczyna się tak zwany pas Kuipera, w którym znajduje się wiele małych asteroid i planet karłowatych, z których Pluton i Sedna znajdują się jeszcze dalej niż Neptun. Słońce jest częścią Drogi Mlecznej i znajduje się w dość ubogim w materię obszarze galaktyki, tak zwanej lokalnej płatce, razem z innymi gwiazdami, takimi jak Alpha Centauri, Fomalhaut czy Vega. Nasza gwiazda znajduje się pomiędzy dwoma spiralnie ułożonymi ramionami Drogi Mlecznej, tak zwanym ramieniem Perseusza i ramieniem Strzelca. Słońce, grawitacyjnie związane z galaktyką, porusza się ze średnią prędkością 240 km przez około 210 milionów lat, raz okrąża centrum galaktyczne. Słońce wykonuje również ruch w górę i w dół przez dysk galaktyczny i przecina go raz na 30 milionów lat.
Droga Mleczna sama w sobie jest galaktyką o średnicy około 17 200 tysięcy lat świetlnych długości i około 15 tysięcy lat świetlnych grubości, przede wszystkim w centrum galaktyki, tak zwanym zgrubieniu, gdzie gęstość gwiazd jest najwyższa. Nasza galaktyka również się porusza. Ona i galaktyka Andromedy pędzą, zbliżają się i za kilka miliardów lat zderzą, tworząc ogromną galaktykę eliptyczną, gdzie powstawanie gwiazd będzie niemal niemożliwe. Obie galaktyki są członkami tak zwanej lokalnej grupy, czyli gromady galaktyk, a więc grawitacyjnie związanej grupy galaktyk, do których należą m.in. obłoki Magellana, galaktyka Sextans czy karłowata galaktyka Rzeźbiarza. Każda z tych wielkich wysp gwiezdnych zmierza ku innemu obiektowi, więc za miliardy lat galaktyki lokalnej grupy mogą połączyć się w jedną ogromną wyspę gwiezdną. Czy to już oznacza koniec, czy też istnieją ruchy jeszcze większych struktur we wszechświecie? Pomijając ruchy w tych kilku milionach lat świetlnych, lokalna grupa sama w sobie jest częścią supergromady w Pannie. Supergromadami nazywamy grawitacyjnie związane ze sobą skupiska gromad galaktyk. Supergromada w Pannie rozciąga się na setki milionów lat świetlnych. Jej centrum stanowi gromada galaktyk w Pannie, zawierająca co najmniej 1300 galaktyk, oddalona o 65 milionów lat świetlnych od Ziemi. Widoczna jest na nocnym niebie w stronę gwiazdozbioru Panny. Lokalna grupa jest częścią supergromady, jednak stanowi tylko jej odnogę i znajduje się na obrzeżach tej gromady. I wyobraźcie sobie, że ta odległość 65 milionów lat świetlnych oznacza, że światło, które teraz widzimy z tej supergromady, zostało wysłane wtedy, gdy na Ziemi wyginęły dinozaury. Mamy tu do czynienia z takimi przedziałami czasowymi i odległościami. Od tych wszystkich pojęć może zakręcić się w głowie, dlatego chciałbym powiedzieć coś, co pomoże je rozróżnić. Gromada galaktyk w Pannie to skupisko pojedynczych galaktyk. Stanowi on centrum supergromady w Pannie. To określenie odnosi się do lokalnej superstruktury, której częścią jest Droga Mleczna oraz nasza lokalna grupa. Gromada galaktyk to więc skupisko galaktyk, na przykład lokalna grupa lub gromada w Pannie. Supergromada to z kolei nagromadzenie gromad galaktyk, które są ze sobą powiązane grawitacyjnie. Gromada galaktyk w Pannie to jedno z największych znanych skupisk galaktyk. Dzięki swojej ogromnej masie przyciąga niemal wszystkie galaktyki lokalnej supergromady, czyli supergromady w Pannie. Siła przyciągania gromady galaktyk w Pannie sprawia, że lokalna grupa oraz inne małe gromady galaktyk poruszają się z prędkością około 1000 km na sekundę, zbliża się do gromady galaktyk w Pannie. I to jeszcze nie koniec.
Supergromada w Pannie jest sama częścią superstruktury o długości 520 milionów lat świetlnych zwanej Laniakea, czyli tak zwanej Wielkiej Supergromady Galaktyk, to znaczy zbioru supergromad, które z kolei są zbiorem pojedynczych gromad galaktyk. Laniakea obejmuje około 100 tysięcy galaktyk i jest tak masywna, że nawet supergromada w Pannie zmierza w kierunku tej ogromnej struktury. W centrum Laniakei znajduje się również Wielki Atraktor, dotychczas nieznana anomalia grawitacyjna, która prawdopodobnie składa się z wielu gromad galaktyk i na którą wszystkie galaktyki, gromady galaktyk w Laniakea pędzą. Wszystko wydaje się być w ruchu, a jednak i tutaj nie ma jeszcze końca. Aby jednak zrozumieć, co wykracza poza Laniakea, musimy sięgnąć nieco dalej i rozważyć jeszcze inny aspekt – kosmiczne tło promieniowania. Prosimy o odrobinę cierpliwości i pozwolenie na krótką dygresję, by wyjaśnić związki gromad galaktyk, supergromad oraz kosmicznego promieniowania tła. Podsumowując to wszystko, żeby w ogóle zrozumieć te rozmiary, żyjemy na Ziemi, trzeciej planecie w Układzie Słonecznym. Układ Słoneczny jest częścią Drogi Mlecznej. Jesteśmy w bocznym ramieniu, jest tu dość przytulnie. Jesteśmy tu dość bezpieczni przed promieniowaniem i dużymi eksplozjami. Droga Mleczna jest częścią lokalnej gromady galaktyk, którą nazywamy lokalną grupą. I teraz trzeba to sobie wyobrazić. Sama lokalna grupa jest częścią supergromady w Pannie. Supergromady galaktyk, tak to nazywamy. Supergromady galaktyk to skupiska wielu małych lokalnych grup. Tylko że są też inne gromady, które mają inne nazwy. Na przykład gromada galaktyk w Pannie albo właśnie lokalna grupa. A teraz idziemy dalej. Sam supergromada w Pannie jest częścią lokalnej superstruktury, tak to się nazywa, którą nazywamy wielką supergromadą galaktyk. A ta wielka supergromada galaktyk, ta lokalna superstruktura, nazywa się Laniakea. I wszystkie te struktury, o których właśnie słyszeliśmy, są w ruchu. Galaktyka Andromedy zbliża się do Drogi Mlecznej i za kilka miliardów lat się zderzą. Mamy też lokalną grupę, naszą lokalną gromadę galaktyk, która zbliża się do gromady galaktyk w Pannie, do jądra, do supergromady w Pannie. A teraz mamy supergromadę w Pannie, która z kolei zbliża się do wielkiego atraktora, będącego jądrem Laniakei. Wszystkie te struktury, od galaktyk przez gromady galaktyk, po supergromady i superstruktury, są w pewnym sensie w ruchu. A teraz przechodzimy do promieniowania tła kosmicznego.
Tak zwane promieniowanie tła kosmicznego to promieniowanie w zakresie mikrofalowym, które wypełnia całe uniwersum. Powstało niedługo po Wielkim Wybuchu i stanowi swoiste echo tego wydarzenia. Pochodzi ona z okresu około 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Wcześniej materia i promieniowanie były w równowadze. Przed upływem 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu nie da się nic zaobserwować, bo wszechświat nie był przezroczysty dla promieniowania ani informacji. W wyniku rozszerzania się kosmosu z czasem spadały temperatura i gęstość mieszaniny promieniowania i materii, aż wszechświat w końcu stał się przezroczysty, a tym samym przepuszczalny dla wszelkiego rodzaju promieniowania. Ekspansja wszechświata jednak trwa do dziś. To powoduje rozciąganie czasoprzestrzeni, a tym samym także długości fali istniejących fotonów, które dziś możemy obserwować jako kosmiczne promieniowanie tła w zakresie mikrofalowym. Przypominamy, że zakres mikrofalowy to jeden z wielu w widmie elektromagnetycznym, obejmującym m.in. na przykład światło widzialne dostrzegane przez żywe organizmy lub promieniowanie podczerwone odczuwane jako ciepło. W promieniowaniu tła są drobne nieregularności. Te nierówności zbadała sonda kosmiczna Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, co oznacza Microwave Anisotropy Probe, czyli amerykańską sondę kosmiczną, która działała w latach 2001-2010. Satelita badał więc kosmiczne promieniowanie tła, a dokładniej różnice temperatur, które odzwierciedlają rozkład materii we wszechświecie w momencie oddzielenia promieniowania od materii, czyli 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu. Dzięki temu można było stworzyć mapę całego wszechświata, która pokazuje nie tylko zmiany temperatury, ale także to, jak różne były rozkłady gęstości we wczesnym wszechświecie. Wilkinson Microwave Anisotropy Probe stworzył ten znany obraz na podstawie wielu pojedynczych badań. Ta mapa przedstawia wahania temperatury promieniowania tła kosmicznego. Czerwony odpowiada wyższym, a niebieski niższym temperaturom. Mapa pozwala też wyciągać kolejne wnioski. Pokazuje nie tylko rozkład temperatury, ale też przybliżony rozkład materii od początku. Obszary z większą ilością materii są zatem cieplejsze niż te, które miały jej niewiele. Można więc dostrzec wczesną strukturę kosmosu, którą można przenieść na dzisiejszy obraz wszechświata. Aby to stworzyć, obserwowano dziesiątki tysięcy galaktyk i na podstawie zebranych danych stworzono następujący obraz.
Ta siatkowa struktura przedstawia część naszego wszechświata. Można dostrzec struktury przypominające włókna, które przedstawiają galaktyki i gromady galaktyk, tutaj ukazane jako świecące. Gromady i supergromady galaktyk łączą się w wielu punktach, tworząc grawitacyjnie związane sieci. Włókna, które z wiekiem wszechświata coraz bardziej kurczą się przez grawitację. Laniakea jest częścią takiego włókna. Ciemne, bąbelkowate obszary to natomiast całkowicie puste rejony, w których nie ma nawet jednej galaktyki. Te bąble nazywane są pustkami. Wzdłuż krawędzi tych pustek biegną nitkowate skupiska galaktyk. Cały wszechświat jest przesycony tymi pustkami i filamentami. Zarówno obserwowalny wszechświat, jak i prawdopodobnie ta część kosmosu, której nie możemy obserwować. Kiedy naukowcy mówią o obserwowalnym wszechświecie, mają na myśli granice tego, ile możemy zaobserwować z kosmosu, bez względu na to, jak zaawansowane są nasze instrumenty obserwacyjne. Wszechświat ma 13,7 miliarda lat. Nawet jeśli światło wyruszyło tuż po wielkim wybuchu, nie mogło przebyć więcej niż 13,7 miliarda lat świetlnych. Mogą więc istnieć obszary wszechświata oddalone bardziej niż 13,7 miliarda lat świetlnych. Światło z tych obszarów nie mogło jeszcze do nas dotrzeć, ponieważ po prostu nie mogło przebyć takiej odległości. Wszechświat rozszerza się z tak zwaną nadświetlną prędkością, lecz w jego wnętrzu prędkość światła to nieprzekraczalna granica. I teraz musimy sobie zadać pytanie, jaki związek mają włóknista struktura wszechświata i gromady galaktyk z ruchem materii oraz z nieobserwowalną częścią kosmosu? Cóż, całkiem sporo. Jak zaraz zobaczymy, nawet supergromady i wielkie supergromady galaktyk nie pozostają w bezruchu, lecz są w ciągłym stanie zmian. A teraz, moi drodzy, zanurzymy się w najciemniejsze i najbardziej niedostępne obszary kosmosu. Kosmiczne promieniowanie tła obejmuje cały wszechświat i jest wykrywalne wszędzie. Można ją uznać za echo wielkiego wybuchu, które pojawiło się 380 tysięcy lat po nim. Dzięki promieniowaniu tła satelity mogły stworzyć swego rodzaju mapę wczesnego wszechświata. I tę mapę można odczytać w następujący sposób. Niebieskie i ciemne obszary to rejony z małą ilością materii, które obecnie w naszym wszechświecie tworzą tak zwane pustki, ogromne przestrzenie, niemal pozbawione materii. Natomiast gorące obszary to czerwone i pomarańczowe miejsca na mapie. To są rejony, które już we wczesnym wszechświecie miały nieco gęstsze skupiska materii i które dzisiaj są gromadami galaktyk, supergromadami oraz wielkimi supergromadami galaktyk lub stanowią filamenty wszechświata.
Jednak nietypowe obserwacje dotyczą kosmicznego promieniowania tła. Całe gromady galaktyk wydają się poruszać z zawrotną prędkością w jednym kierunku. I to w kierunku, którego nie da się wyjaśnić żadną znaną strukturą masy w całym wszechświecie. Ani przez Laniakeę, ani przez inne wielkie supergromady galaktyk. Tak, niektórzy naukowcy, tacy jak Aleksander Kaszeliński, posuwają się nawet do stwierdzenia, że nawet Laniakea, ta ogromna grupa ponad 100 tysięcy galaktyk, jest przyciągana w tym tajemniczym kierunku. Najbardziej niepokojące w tym przyciąganiu jest jednak to, że masa, która przyciąga wszystkie te galaktyki, według naukowców znajduje się poza obserwowalnym wszechświatem. Astronomowie odkryli tę grawitacyjną anomalię, gdy przyglądali się gromadom galaktyk oraz ich większym odpowiednikom, supergromadom i wielkim supergromadom galaktyk. Te wielkie supergromady to nie tylko skupiska wielu gromad galaktyk, ale także niewyobrażalna ilość gorącego gazu, który emituje promieniowanie rentgenowskie. Naukowcy przyjrzeli się teraz promieniowaniu emitowanemu przez te gromady oraz jego interakcji z promieniowaniem tła kosmicznego. Promienie rentgenowskie rozpraszają bowiem fotony promieniowania tła, co jest znane jako tak zwany kinetyczny proces Suniajewa-Zeldowicza, w skrócie efekt Suniajewa-Zeldowicza. W tym filmie będę to nazywał efektem Suniajewa-Zeldowicza. Zaobserwowano około 700 gromad galaktyk w odległości do 6 miliardów lat świetlnych, czyli prawie na połowie dystansu wszechświata w jednym kierunku. Porównano te obserwacje z mapą kosmicznego promieniowania tła z satelity Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, na której widoczne są różnice temperatur w młodym wszechświecie. Dzięki efektowi Suniajewa-Zeldowicza w obserwowanych obszarach wydawało się, że występują ruchy, co pokazało, że nawet największe struktury we wszechświecie są pozornie w ruchu. Szalone, prawda? Czy nie dotarliśmy już do największych skupisk masy we wszechświecie, do filamentów i Laniakei? Co może być większego niż filamenty, które wypełniają cały wszechświat? Serdecznie witam na niezwykle fascynującym, a zarazem niepokojącym poziomie Dark Flow, ciemnego przepływu, największego i najbardziej masywnego ruchu materii w obserwowalnym wszechświecie. Astronomowie, którzy dokonali tego odkrycia, prawdopodobnie nie wierzyli własnym oczom ani wnioskom płynącym z tej obserwacji. Zobaczyli, że gromady galaktyk poruszają się z prędkością około 3,2 miliona kilometrów na godzinę w kierunku obszaru na niebie znanego jako byk i żagiel okrętu.
Odpowiada to prędkości około 889 km na sekundę. Ten ruch różni się od wzajemnych ruchów galaktyk, a także od ekspansji wszechświata, ponieważ odbywa się w określonym kierunku. Tam, gdzie pozornie nie ma nic, co można by zaobserwować. Jeden z naukowców, Aleksander Kaszliński, którzy dokonali tego niezwykłego odkrycia, powiedział: znaleźliśmy dość znaczącą prędkość, taką, która nie maleje wraz z odległością. O ile możemy to zmierzyć, materia w znanym wszechświecie nie może powodować tego ciemnego przepływu, który zmierzyliśmy. Ale teraz pojawia się pytanie, co powoduje ten ruch tych wielkich mas gromad galaktyk i supergromad galaktyk w jednym kierunku? Astronomowie wnioskują, że istnieje jakaś struktura poza obserwowalnym wszechświatem, która przyciąga te gromady galaktyk. Ta struktura musi mieć masę przekraczającą wszelkie wyobrażenia i być większa niż wszystko, co znamy. Naukowcy uważają, że znaleźli odpowiedź w chwili narodzin wszechświata. Według astronomów istniały części czasoprzestrzeni, które znajdowały się w tym miejscu i przyciągały materię, zanim wszechświat się rozszerzył. Zaobserwowano ciemny przepływ, który jest pewnego rodzaju echem tego początkowego przyciągania i dziś nie da się go już wyjaśnić, ponieważ te części przestrzeni i czasu, o których mowa, nie znajdują się już w miejscu, do którego zmierza wiele gromad galaktyk. Te obszary wszechświata mogą być już oddalone o kilkadziesiąt lub kilkaset miliardów lat świetlnych i tym samym znajdować się poza naszym zasięgiem, co możemy zaobserwować jako zaawansowany technologicznie gatunek. Inna teoria o podobnym kierunku sugeruje, że ta czasoprzestrzeń nadal istnieje jak rodzaj bańki. Ponieważ jednak nie możemy zajrzeć poza tę bańkę, nigdy nie będziemy w stanie zaobserwować tych struktur. Możliwe więc, że czasoprzestrzeń w tym regionie bardzo różni się od reszty wszechświata i być może nie zawiera nawet gwiazd ani galaktyk, które rozwinęły się w naszej bańce czasoprzestrzennej. Tam mogą więc istnieć struktury, które są masywniejsze i większe niż wszystko, co jest nam znane. Ta tajemnicza bańka czasoprzestrzenna miałaby jednak grawitacyjny wpływ na nasz obszar wszechświata. Według astronomów ten osobliwy obszar wyjaśniałby również ruch gromad galaktyk w postaci ciemnego przepływu. Nie byłby jednak częścią naszego wszechświata, lecz elementem zupełnie innej przestrzeni, z innymi formami materii lub energii. Innego wszechświata. Możliwe byłoby również, że ta tajemnicza przestrzeń, w kierunku której porusza się ciemny prąd, że chodzi o bardzo gęsto skupioną ciemną materię, oddaloną o kilka miliardów lat świetlnych, której jednak nie można zaobserwować, ponieważ nie wchodzi w interakcję ze świecącą materią.
To bardzo dobrze pasowałoby do określenia ciemny prąd, ponieważ obu tych zjawisk nie potrafimy wyjaśnić. W 2014 roku, po analizie większej ilości danych z satelity Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, liczba gromad galaktyk zaangażowanych w ciemny prąd podwoiła się. Aż 1400 galaktyk zmierzało ku nieznanemu skupisku materii. Teoria nie została przyjęta bez sprzeciwu. W żadnym wypadku. Dark Flow to masywny jednokierunkowy ruch dużych gromad galaktyk, które zdają się przemieszczać w jednym kierunku, w stronę określonego regionu nieba. Dark Flow został odkryty, ponieważ zarejestrowano zmiany kierunku protonów w kosmicznym mikrofalowym tle. Te zmiany kierunku wydają się być spowodowane przez emitowane promieniowanie rentgenowskie gorącego gazu w gromadach galaktyk. Trzy teorie próbują wyjaśnić ciemny przepływ. Gromady galaktyk poruszają się w kierunku miejsca we wszechświecie, gdzie po wielkim wybuchu znajdowało się dużo materii. Z powodu ekspansji wszechświata ten obszar czasoprzestrzeni już nie istnieje, pozostało tylko jego grawitacyjne echo, przyciągające gromady galaktyk. 2. Bańka czasoprzestrzenna znajduje się tam, dokąd pozornie zmierzają gromady galaktyk. Jednak tej bańki czasoprzestrzennej nie można zaobserwować, ponieważ mogą to być efekty sąsiedniego wszechświata, w którym mogą obowiązywać zupełnie inne prawa fizyki. 3. Gigantyczne skupisko ciemnej materii oddalone o wiele miliardów lat świetlnych powoduje przyciąganie. Ponieważ nie można jej wykryć, odczuwalny jest tylko jej grawitacyjny wpływ jako tak zwany dark flow. Oczywiście nie byłaby to nauka, gdyby tej teorii nie przeciwstawiano się zasadniczo. Astrofizyk Edward Wright skrytykował tę teorię i stwierdził, że ciemny przepływ nie jest zjawiskiem fizycznym, ponieważ zmierzona kosmiczna mikrofalowa promieniowanie tła jest zależna od kierunku. Chcę przez to powiedzieć, że zmierzony kierunek promieniowania nie wskazuje na ciemny przepływ, lecz jedynie na samo promieniowanie. Centrum Kosmiczne Goddarda Narodowa Agencja Aeronautyki i Przestrzeni Kosmicznej wsparło Aleksandra Kaszlińskiego. Po pierwsze, fizycy z Instytutu uznali, że dane o ponad 1000 gromad galaktyk oddalonych do 3 miliardów lat świetlnych nie są statystycznym przypadkiem, jak sugerował Edward Wright. Centrum Kosmiczne Goddarda twierdzi, że ciemny przepływ wynika z wpływu sąsiedniego wszechświata lub regionu czasoprzestrzeni, różniącego się od naszego wszechświata. Badanie z 2012 roku na 557 supernowych w tych gromadach galaktyk ciemnego przepływu wykazało, że nie poruszają się one synchronicznie w jednym kierunku. Wniosek z tego badania był taki. Zachowanie galaktyk nie odpowiada standardowemu modelowi kosmologicznemu, ponieważ ich ruchy nie są zgodne z ogólnymi kosmologicznymi pomiarami rozszerzania się wszechświata.
To badanie sugeruje, że zmiana kierunku promieniowania tła w obszarze rozważanych gromad galaktyk jest spowodowana samym tym promieniowaniem. Promieniowanie rentgenowskie galaktyk nie miałoby zatem wpływu na kosmiczne promieniowanie tła, a galaktyki nie poruszałyby się synchronicznie w jednym kierunku. Nawet badania satelity Planck z 2013 roku nie potwierdziły istnienia wymyślonego przez Aleksandra Kierszlińskiego ciemnego prądu. Czy ciemny prąd istnieje, czy to tylko błąd zespołu Aleksandra Kierszlińskiego? Obie strony mają przekonujące argumenty. To jednak można uznać za normalny stan w nauce, ponieważ rzadko panuje zgoda w nowo badanych dziedzinach. Z jednej strony Aleksander Kierszliński i jego zespół twierdzą, że istnieje ciemny prąd. Można ją wykryć przez zmianę kierunku kosmicznego promieniowania tła, powodowaną przez promieniowanie rentgenowskie gromad galaktyk. To twierdzenie jest poparte przez dwa zbiory danych z satelity Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, który badał różnice temperatur w kosmicznym promieniowaniu tła. Po analizie drugiego zestawu danych liczba galaktyk biorących udział w ciemnym przepływie według naukowców nawet się podwoiła. Przeciwnicy tej teorii odwołują się głównie do dalszych badań innych satelitów. Twierdzą, że ciemny przepływ przeczy modelowi kosmologicznemu, a obserwacje można wyjaśnić tylko kosmicznym mikrofalowym tłem, nie promieniowaniem rentgenowskim gromad galaktyk. Może więc minąć jeszcze trochę czasu, zanim ciemny przepływ zostanie obalony lub potwierdzony, albo zajmie podobną pozycję jak ciemna energia. Wtedy byłaby logiczna w swoich założeniach i obserwowanych skutkach na gromady galaktyk oraz inne duże struktury we wszechświecie, nie byłaby jednak bezpośrednio wykrywalna ani obserwowalna, ponieważ struktury odpowiedzialne za to zjawisko po prostu nie mogą zostać odnalezione. Jakiekolwiek by to było. Postulowanie takiego ruchu, który być może przenika całe nasze uniwersum i na który nawet są pewne wskazówki, jest po prostu fascynujące i pokazuje, jak wielki, skomplikowany i wspaniały może być nasz wszechświat. Jak myślicie, czy ciemny przepływ naprawdę istnieje, czy to tylko błąd w rozumowaniu naukowców? Napiszcie swoje opinie i przemyślenia w komentarzach. Dziękuję Wam za cierpliwość i uwagę. Życzę miłego piątkowego wieczoru. Trzymajcie się dobrze, żyjcie długo i w pokoju.